Od kilku lat w Polsce obserwujemy prawdziwy boom budowlany. Świetnie to widać także w Pile, jak grzyby po deszczu powstają domki jednorodzinne, szeregowce, kilkurodzinne apartamentowce powstające na zlecenie deweloperów. Marzeniem wciąż pozostaje mały biały domek, a najlepiej gdyby on jeszcze był niedrogi, ładny, no i na już, czyli w ciągu jednego dnia. Niemożliwe? Możliwe. Najlepszym dowodem na to jest ten oto budynek za moimi plecami. Panie Pawle, jesteśmy w budynku, w którego sprawcą jest pan, tak?
Zgadza się.
Proszę mi powiedzieć, na czym to polega dom w ciągu jednego dnia? Czy to jest tak, że mamy pomysł, na drugi dzień dom powstaje, a trzeciego dnia możemy się już do niego wprowadzić?
No, nie do końca. Budujemy ten dom, najpierw przygotowujemy prefabrykaty na hali w ciągu dwóch, trzech tygodni, w zależności od wielkości i rodzaju projektu. I potem tak naprawdę w ciągu jednego dnia jesteśmy w stanie go zmontować łącznie z więźbą dachową.
Czy taki dom drewniany jest wytrzymały?
Tak jest. Bardzo wytrzymały jest taki dom. Ta nasza ta technologia wprawdzie przyszła od nas tak naprawdę ze Skandynawii, ale bardzo dużo takich domów buduje się również w Niemczech i tam zaczynaliśmy nasze na, na pierwsze kroki stawialiśmy właśnie w Niemczech i tą solidność stamtąd przeprowadziliśmy tutaj do Polski.
Polacy są raczej konserwatystami. Czy to jest tak, że zdołali się już przekonać do tej metody?
No, muszę powiedzieć, że jesteśmy na rynku od sześciu lat i pierwsze kroki były bardzo trudne, ale dzięki temu, że jesteśmy konsekwentni i dosyć sporo tych domów już tutaj postawiliśmy, to coraz łatwiej tego klienta przekonać jednak do tego, żeby mieszkał w takim zdrowym i ekologicznym domu.
Choć to tak zwane domy w ciągu jednego dnia budowane, to tak naprawdę proces całej realizacji trwa około trzech miesięcy. Teraz jesteśmy w budynku, który właśnie powstaje. W tej chwili oglądamy łazienkę. Już mamy jej szkielet. Jak widzimy, piękne płytki. Za moment, może za moment wprowadzą się tu właściciele.
Tego typu domy mogą być i parterowe, i piętrowe. Ten budynek jest z użytkowym poddaszem. Za chwilę zobaczymy, jak wygląda góra. Teraz jesteśmy na górze budynku, czyli w tak zwanej części sypialnianej. Tu także jest łazienka. Jak widać, będzie fantastyczna. W tej chwili trwa realizacja prac. Mamy już baterie, sanitariaty i część płytek na ścianach. To teraz przechodzimy do kolejnego pokoju. Jedno jest pewne, właściciele tego budynku są z pewnością optymistami. Widać tu fantastyczne, słoneczne kolory, zieleń, żółty, a obok liliowy.